Dzień dobry Państwu. Witamy w naszym cyklu rozmów od serca do zdrowia. Nazywam się Dorota Mirska-Królikowska, jestem redaktor naczelną portalu naturalnieozdrowiu.pl. Goszczę dzisiaj w naszym studiu wspaniałą panią doktor Joannę Gzik, lekarza, który stosuje w swojej praktyce zarówno medycynę akademicką, jak i naturalną i który jest naszym ekspertem naszego portalu od początku jego istnienia, więc naszą tutaj najcenniejszą skarbnicę wiedzy <laughs> i informacji.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję.
Proszę Państwa, wszyscy się staramy teraz nie zachorować. Robimy wszystko, żeby wzmacniać odporność. Zdrowo się odżywiamy, zdrowo się ubieramy właściwie, stosownie do pogody, pijemy różne rzeczy, łykamy witaminę D, ale czasami pomimo naszych najlepszych chęci, no po prostu coś się stanie. Przemarzniemy, przewiało nas, wracamy do domu, no czujemy, że zaczyna nas telepać, no po prostu rozpoczyna się jakaś infekcja. Co zrobić, pani doktor? Niech nam pani da kilka konkretnych rad, żeby ta infekcja się nie rozwinęła, żeby choroba nas odpuściła i następnego dnia, żebyśmy się obudzili zdrowi i pełni energii. Nie.
Następnego dnia to nie. Choroba to nie kara za grzechy. Organizm dopomina się, żebyśmy dali mu czas. Czas na przechorowanie, czas na wyzdrowienie, czas na dojście wreszcie do pełni sił. Dlatego nie warto jest chorować w jeden dzień, czyli gorączka, przechorujemy, a jutro już czujemy się lepiej, a jeszcze weźmiemy jakiś tam lek przeciwzapalny, przeciwbólowy, obniżający gorączkę i do pracy. To jest życie na kredyt, to nie jest zdrowe. To bardzo osłabia nasz układ immunologiczny i to sprzyja niestety powikłaniom. Pamiętajmy, że większość tych infekcji, na które w okresie jesienno-zimowym zapadamy, to są infekcje wirusowe. Prawie 80 do 90% to są wirusówki, które wcale nie powinny być leczone antybiotykiem, bo antybiotyk nie działa na wirusa, tylko na bakterie. I wręcz stosowanie antybiotyków w leczeniu infekcji wirusowych jest niekorzystne, bo antybiotyk osłabia nasz układ immunologiczny, wpływając na florę jelitową, którą zaburza i zaburza tą naszą fizjologiczną florę, pracę grudek chłonnych i tym samym zaburza pracę układu immunologicznego. Dlatego warto, jeżeli infekcja jeszcze nie jest tak bardzo nasilona, kiedy są to początki infekcji, żebyśmy w naturalny sposób postarali się wzmocnić nasz organizm. Jak to zrobić? Jeśli przemarzliśmy, przemokliśmy lub też zdarzyło nam się siedzieć przy klimatyzatorze lub też, nie wiem, nasze dziecko przemarzło, przemoczyło nogi, weszło w kałużę.
Nasz organizm domaga się ciepła i dajmy mu to ciepło. Trzeba się rozgrzać, czyli co? Ciepła kąpiel, moczenie nóg w wywarze z imbiru.
Co to jest? Zawsze Pani mówi o tym moczeniu nóg. Jak zrobić wywar z imbiru i moczyć te nogi?
Kupujemy imbir w sklepie, mniej więcej tak ze 2-2,5 cm tego korzenia kroimy w plasterki, wrzucamy do garnka z wodą, to się pogotuje, potem imbir
Korzeń. 5 minut, 10?
10-15 minut, potem wyjmujemy z tego imbir, dolewamy chłodniejszej wody lub poczekajmy, aż ten napar troszkę ostygnie i moczymy nogi. Imbir bardzo fajnie rozgrzewa i pomaga nam wyrzucić te czynniki patogenne na zewnątrz. Jakie to są te czynniki patogenne? No właśnie, zimno, wilgoć, czyli coś, co zaatakowało nasz organizm wtedy, kiedy gdzieś przemarzliśmy czy przemokliśmy, tak? W związku z tym napijmy się również herbaty takiej rozgrzewającej z dodatkiem imbiru. Może być również kurkuma do tego, która osusza i rozgrzewa. Może być goździk, cynamon, miód, sok z malin, napar z lipy z sokiem malinowym albo z miodem. Również będzie działał rozgrzewająco i napotnie. Napar z lipy razem z naparem z kwiatu bzu czarnego i z dodatkiem miodu. I taką miksturę możemy i sami pić, ale również zaproponować naszym dzieciom, bo to jest pyszne i słodkie, a jednocześnie rozgrzewa. Jeżeli jest nam zimno i nie daj Boże pojawiła się gorączka, to nie starajmy się tak od razu jej zbijać. Dlaczego? Dlatego, że organizm generuje tą gorączkę, bo jest mu zimno, bo chce się rozgrzać. I wtedy warto go posłuchać. Warto ciepło się ubrać, ubrać jeszcze dodatkową warstwę, ciepły sweter czy polar, wejść pod kołdrę, koc i się rozgrzewać. Ciepła czapka, herbata rozgrzewająca i poczekać. Poczekać do tego pierwszego spocenia. Jak to spocenie wystąpi, wtedy to jest znak, że nasz organizm wyrzuca te czynniki patogenne na zewnątrz. Proszę zobaczyć, jak jest. Jeżeli my mamy wysoką gorączkę, to często jest tak, że my na początku tej gorączki wcale się nie pocimy. Że ta skóra jest sucha, są dreszcze. Po co są te dreszcze? To są drżenia włókienkowe mięśni, które powodują wydzielanie ciepła. No i właśnie słuchajmy swojego organizmu, bo jeżeli zbyt szybko jakby obniżymy lekiem taką niewielką temperaturę, która się podnosi, to może lepiej się poczujemy przez chwilę, ale tak naprawdę ta gorączka za chwilę urośnie nam jeszcze bardziej. Dlaczego? Bo organizm dalej jest mu zimno i dalej chce się rozgrzać. Pamiętajmy, że gorączka jest sprzymierzeńcem w walce z wirusem czy z bakterią. Jeżeli w czasie gorączki Znacznie więcej jest tych krwinek białych, leukocytów, 20 razy więcej niż w normalnej jakby takim stanie zdrowia. Jest ich więcej do tego, żeby walczyć z wirusem czy z bakterią. Także nasz układ immunologiczny, gorączka jest tylko sygnałem, układ immunologiczny został pobudzony, walczy, dobrze sobie radzi.
Ale do ilu stopni tak bezpiecznie można nie obniżać tej gorączki?
To zależy od tego, jak się czujemy i od tego, jak czuje się nasze dziecko. Jeśli chodzi o dzieci, no tutaj zwłaszcza małe dzieci, rodzice boją się drgawek gorączkowych. Oczywiście, jeżeli dziecko w przeszłości miało takie drgawki lub rodzeństwo miało drgawki gorączkowe, wtedy obniżamy gorączkę przy niższej temperaturze, czyli jak już gorączka dochodzi do 38, podajemy lek przeciwgorączkowy, bo wiemy, że dziecko indywidualnie w tym młodszym wieku może mieć obniżony poziom, taki próg drgawkowy, sprzyjający wystąpieniem właśnie drgawek gorączkowych przy wysokiej gorączce. Jeżeli człowiek dorosły generuje gorączkę, a czuje się zupełnie nieźle, to wcale nie jest potrzebne obniżanie tak szybko gorączki. Zawsze bierzmy pod uwagę to, jak się czujemy, jak czuje się nasze dziecko. Jeżeli dziecko ma 38 i biega po pokoju i się bawi, to niech się bawi.
To niech się bawi.
To dajmy mu spokój. Natomiast jeżeli jest bardzo jakieś marudne, zmęczone, popłakujące, widać, że źle się czuje, tuli się do mamy, obniżmy gorączkę, ale tą gorączkę powyżej 38. Ten stan podgorączkowy między 37 a 38 raczej starajmy się unikać leków obniżających gorączkę. Możemy tutaj obniżać gorączkę nie tylko lekiem. No właśnie tą niższą gorączkę możemy obniżać po prostu fizykalnie, robiąc chłodny, taki letni okład w miejscach, gdzie płytko przebiegają naczynia, czyli podbrzusze, pachwiny, szyjka, czoło, tak? I wtedy w taki naturalny sposób powolutku ta gorączka będzie się obniżała. Możemy również zrobić kąpiel ochładzającą. Jak ją zrobić? No nigdy nie wkładamy dziecka, sami nie wchodzimy do zimnej wody, nawet jak mamy, zwłaszcza jak mamy wysoką gorączkę. Temperatura wody powinna być taka jak naszego ciała i dopiero jak wejdziemy do tej wody, to powolutku dopuszczamy chłodniejszej wody, tak żeby ta temperatura wody była o 1-2 stopnie niższa i wtedy nasz organizm w bardzo powolny sposób oddaje to ciepło i temperatura się obniża. No i też pamiętajmy o tym, żeby dużo pić w czasie gorączki. Gorączka to pocenie, pocenie to utrata płynów, a nie obniżymy gorączki, jeżeli człowiek będzie mało pił i będzie odwodniony. I to jeśli chodzi o dzieci i tak samo jeśli chodzi o dorosłych. Więc picie jest bardzo ważne.
Na ogół, kiedy się źle czujemy, to mamy ochotę spać. Dlaczego tak się dzieje? Otóż i pozwólmy sobie na ten odpoczynek. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że organizm nasz, walcząc z infekcją, chce wygasić wszystkie swoje aktywności, na które musiałby zużywać energię, natomiast skoncentrować się rzeczywiście na walce z infekcją. Dlatego mamy potrzebę snu, nie mamy ochoty na jedzenie, no bo jedzenie wymaga energii na strawienie pokarmu, więc na ogół apetyt mamy gorszy. Dziecko również ma gorszy apetyt. Jeżeli nie chce w ogóle jeść, nie zmuszajmy go do jedzenia. Starajmy się oczywiście proponować, czy osobie dorosłej chorej, czy dziecku posiłki lekkostrawne, posiłki, które będą delikatnie rozgrzewające, tak? Czyli zupy długo gotowane, owsianka, kasza, nie wychładzające, tylko takie, które dodają energii, bo to wzmacnia nasz układ immunologiczny. Starajmy się, żeby te posiłki były fajne, kolorowe. Jeżeli jest ból gardła, może zupa zmiksowana, czy jakiś mus z gotowanego, czy pieczonego jabłka, ale właśnie ciepłe, rozgrzewające posiłki, a nie wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, surowe, surówki, jakieś kwaśne, surowe rzeczy raczej działają wychładzająco i jakby odbierają tą energię, którą organizm jakby ma spożytkować na walkę z wirusem czy z bakterią.
Jednym z takich pierwszych objawów rozwijającej się infekcji, zwłaszcza górnych dróg oddechowych, jest katar. No, leci nam z nosa, pokasłujemy. Czy warto zrobić wtedy inhalację?
Warto, oczywiście, że warto. Jeżeli to jest osoba dorosła, to może tutaj używać różnych olejków eterycznych. Jeśli dziecko, to ostrożniej, raczej w kontakcie z lekarzami używamy olejków eterycznych.
Mogą uczulać.
Mogą uczulać, mogą dzieci bardzo intensywnie reagować na olejki eteryczne. W związku z tym raczej nie, ale możemy ze zwykłej soli fizjologicznej zrobić nebulizację po to, żeby nawilżyć tą śluzówkę, żeby oczyścić. Jeżeli dziecko nie lubi nebulizatora, nie lubi wpsikiwania pod ciśnieniem wody morskiej do nosa, to możemy po prostu zapuścić 2-3 kropelki ciepłej soli fizjologicznej, takiej ogrzanej w ręku lub w kubeczku z ciepłą wodą. 2-3 kropelki, one fajnie rozluźnią tą wydzielinę i wtedy można łatwiej ten nos oczyścić.
Nasze babcie stawiały nam bańki. Teraz też no właśnie.
Bardzo dobry sposób. Bardzo dobry sposób jest to sposób, który może być, tak jak nasze babcie, stosowany w leczeniu infekcji, ale możemy też bańki stawiać profilaktycznie, żeby wzmocnić nasz układ immunologiczny. I tutaj myślę o bańkach chińskich stawianych raz w tygodniu w punkty akupunkturowe, 5 punktów akupunkturowych na plecach i bardzo fajnie stymuluje układ immunologiczny, powoduje, że dziecko nie łapie tak często infekcji. Natomiast oczywiście, jeżeli po takich bańkach stawianych profilaktycznie raz w tygodniu zdrowemu człowiekowi, jak najbardziej możemy na drugi dzień wyjść. Natomiast jeżeli stawiamy bańki osobie chorej, to raczej wychodzić po nich nie możemy. Tak? Bańki działają bodźcowo, stymulują również układ immunologiczny, stymulują procesy zdrowienia i raczej powinniśmy być w cieple, a nie wyziębiać się, zwłaszcza jesienią czy zimą.
Jakie leki możemy przyjąć naturalne w momencie, kiedy zaczyna się taka infekcja? Zanim wkroczymy z chemicznymi lekami, co przyjąć naturalnego, żeby pobudziło nasz układ odpornościowy?
No właśnie, to co stosowały nasze babcie. <laughs> Sok z bzu czarnego, z tych kuleczek, tak? Czyli powiedzieliśmy już, z kwiatów działa napotnie, stymuluje układ immunologiczny, rozgrzewa. Natomiast sok z tych kuleczek bzu czarnego, on działa przeciwwirusowo bardzo dobrze. Stosujmy czosnek, cebulę jako syrop z cebuli, dokładnie, mikstury czosnkowo-cebulowo-miodowe, tak?
Syrop z cebuli na przykład.
One również bardzo fajnie, to są naturalne antybiotyki, które możemy stosować. Napar z kopru włoskiego, który będzie łagodził kaszel, nawilżał nasze śluzówki i również powodował takie łatwiejsze odkrztuszenie i wspomagał jakby leczenie kataru czy kaszlu. Siemię lniane do picia, które również nawilża cały nasz organizm, nawilża śluzówki i jakby działa przeciwzapalnie. No i wreszcie leki homeopatyczne, które są bardzo bliskie mojemu sercu. Dlaczego? Dlatego, że są to leki naturalne, które nie mają takich działań niepożądanych i negatywnych. Takich, które możemy zobaczyć u osób dorosłych nawet po wielu latach od czasu leczenia jakimś specyfikiem chemicznym. One nas nie zatruwają. Natomiast w jaki sposób działają? Stymulują nasz własny układ immunologiczny. Czyli nie dość, że jakby pomagają nam wyjść z infekcji, to na dłużej nam troszkę tego zdrowia wystarcza, bo wprowadzają nasz układ, znaczy układ immunologiczny i cały organizm w taki stan równowagi. Więc mimo tego, że niedawno przeszliśmy infekcję, to powodują, że ten nasz układ immunologiczny lepiej funkcjonuje i tak szybko, zwłaszcza dzieci, które wracają do środowiska rówieśników zasmarkanych i często kaszlących, nie będą łapać tak szybko kolejnej infekcji. Dlatego Ja chętnie z tych leków korzystam, dlatego że ułatwia mi to prowadzenie tych dzieci, które chorują właśnie na nawracające infekcje dróg oddechowych. No i też pamiętajmy, że jeżeli spadła gorączka, a nie czujemy się jeszcze zbyt dobrze, jesteśmy jeszcze osłabieni, to warto dać i sobie, i zwłaszcza naszemu dziecku czas na ten okres rekonwalescencji i odbudowania sił. To nie jest tak, że jeżeli gorączka nam spadnie, to jesteśmy już zdrowi i możemy iść i wrócić do takiej normalnej aktywności. Więc dajmy ten czas sobie właśnie, zjedzmy lepszy posiłek, zadbajmy o te witaminy, mikroelementy w posiłkach. No, w czasie infekcji mamy na ogół gorszy apetyt. I ten gorszy apetyt, no właśnie, spowodowany jest tym, że organizm skupia się na walce z wirusem, z bakterią, a nie na trawieniu. Natomiast proponujmy osobom starszym chorym, osobom dorosłym chorym, dzieciom chorym posiłki lekkostrawne. Lekkostrawne, ciepłe, niewyziębiające, bo one będą wtedy jakby stymulowały również zdrowienie.
Dlaczego tak często kaszę jaglaną się poleca właśnie w takich pierwszej dawce uderzeniowej, żeby sobie zrobić jakąś jaglankę czy krupnik z kaszą jaglaną? Co ona w sobie takiego ma?
No, kasza jaglana rozgrzewa, ale jednocześnie wysusza. Na ogół przy infekcjach dróg oddechowych mamy katar i kaszel. U dzieci często jest to taki przewlekający się katar, przewlekający się kaszel. I tutaj kasza jaglana z dodatkiem kurkumy działa wysuszająco. Raczej w diecie powinniśmy, zwłaszcza w okresie tym jesienno-zimowym, ale również w czasie infekcji, unikać nadmiernej ilości produktów wychładzających i zaśluzowujących. Jakie to są produkty? No te produkty zaśluzowujące to są produkty z mleka krowiego, czyli te wszystkie płatki z mlekiem to niekoniecznie.
Chyba że z owsianym mlekiem.
Jogurt niekoniecznie. No ja mówię tutaj o mleku krowim, a nie mleku roślinnym.
Tak. Mhm.
Zwłaszcza nadmierna ilość tych produktów w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy na zewnątrz jest zimno, ciemno i wilgotno, to jakby powoduje, że to zaśluzowanie, organizm gorzej sobie z tym zaśluzowaniem radzi. Co jeszcze nas zaśluzowuje? Cukier, czyli słodycze. Zamiast cukierków sięgnijmy po naturalne słodziki, tak? Zamiast cukru białego możemy zastosować syrop z agawy, miód do słodzenia, tak? Syrop klonowy, cukier nierafinowany. Jako zdrową przekąskę owoc suszony czy jakieś orzeszki, migdały do pogryzenia, daktyle, tak?
Daktyle na przykład, tak?
Jako również taki produkt słodzący. Natomiast unikajmy cukru białego. No i wreszcie banany.
Banany również działają zaśluzowująco, więc też niezbyt często. Ja nie mówię, jeżeli człowiek jest zdrowy, żeby w ogóle nie jadł mleka, czy jogurtu, czy sera, czy banana. Proszę, ale raz na 4 dni, raz na kilka dni ta dieta taka zróżnicowana będzie dietą dobrą. Monodieta pod tytułem rano płatki z mlekiem, wieczorem płatki z mlekiem, w międzyczasie jogurt będzie nas zaśluzowywała. A proszę zobaczyć, co jedzą dzieci, które chorują na nawracające infekcje dróg oddechowych. Jedzą jogurty, bo ich nie trzeba gryźć, fajnie się łyka, są chłodne i słodkie. Banany, których też nie trzeba gryźć, i słodycze, których nie odmawia żadne dziecko. Więc to są jednocześnie produkty, które niekoniecznie dobrze robią, zwłaszcza jeśli dziecko często choruje. Jakie jeszcze produkty, które niedobrze będą wpływały na ten nasz układ immunologiczny właśnie w okresie jesieni i zimy? Te produkty, które wychładzają, czyli kwaśne, surowe. Raczej sięgnijmy po warzywa gotowane, po kasze, po zupy rozgrzewające, niż po surówki. Zostawmy te surówki na okres letni, kiedy będzie ciepło i słonecznie.
Czyli, proszę Państwa, bierze nas coś, czujemy wewnętrzny dygot, rozgrzewamy się zewnętrznie, moczymy nogi w wywarze z imbiru, trochę odlewamy i robimy sobie pyszny napar z imbiru z miodem, z goździkami, z różnymi aromatycznymi przyprawami. Wskakujemy pod kołdrę z jakąś fajną książką albo oglądamy jakąś komedię, żeby...
Albo śpijmy zwyczajnie.
Albo śpimy, jak już nie mamy na nic siły i dajmy naszemu organizmowi czas i trochę spokoju, żeby sobie poradził z pierwszymi objawami infekcji. Mamy wtedy szansę, że szybko wrócimy do formy. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Ja też dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie, życzę nam wszystkim dużo zdrowia i do zobaczenia przy kolejnym odcinku.